Dym, dźwięk syren, pięć zastępów straży pożarnej i ewakuacja pracowników tarnowskiego muzeum. Spokojnie, to nie pożar, to były tylko ćwiczenia. W próbnej akcji ratowniczej uczestniczyło osiemnastu strażaków. Ćwiczenia mają przygotować nie tylko ludzi na właściwe zachowanie w sytuacji zagrożenia, lecz również zapoznać służby z rozmieszczeniem pomieszczeń w muzeum.
Oni się zapoznają z naszymi pomieszczeniami, ciągami komunikacyjnymi, tam gdzie są wyłączniki, włączniki gazu, prądu. To są wszystko niezwykle ważne rzeczy w przypadku, gdyby, co mam nadzieję, nigdy nie nastąpi, zdarzył się nam, zdarzył się nam pożar.
Przyczyną tego próbnego alarmu było zwarcie instalacji elektrycznej z jednym pomieszczeń biurowych. No, zachodziła po prostu konieczność ewakuacji całego personelu muzeum.
Próbowaliśmy to robić realistycznie, ponieważ były przy, przestrzenie były zadymione, jeden człowiek został odcięty, więc go e, strażacy wyprowadzili. E, no, to są wszystko rzeczy bardzo ważne. Musimy to ćwiczyć.
Wszystkie urządzenia, że tak powiem, zadziałały. No, z pracy swoich ratowników też jestem zadowolony. Wszystko, że tak powiem, przebiegało zgodnie z procedurami.
Dodajmy, że w planach są kolejne ćwiczenia w pozostałych obiektach tarnowskiego muzeum.